Wyobraź sobie człowieka, który sam niósł brzemię tak przerażających wizji, że nawet najodważniejsi nie ośmieliliby się ich znieść. Człowieka, który noc po nocy padał na kolana we łzach, błagając Boga, by nie musiał ogłaszać tego, co widział. Tym człowiekiem był prorok Jeremiasz. Nie tylko przewidział przyszłość, widział całkowite zniszczenie Jerozolimy, płonącą świątynię, lud uprowadzony na wygnanie, głód, śmierć i boską ciszę, która wydawała się wieczna. Jednak było coś, czego Jeremiasz nigdy publicznie nie ujawnił. Prawdę, którą zachował w tajemnicy do ostatniej chwili. Jakie objawienie zostało przekazane dopiero w najgłębszym momencie jego bólu i na zawsze zmieniło historię relacji między Bogiem a ludzkością. Jeremiasz, młody człowiek z Anatot, syn kapłana, zobaczył, jak jego spokojne życie zostaje wywrócone do góry nogami przez boskie powołanie. Zanim ukształtowałem cię w łonie matki, znałem cię. Zanim wyszedłeś z łona, poświęciłem cię, dałem cię narodom na proroka. Przestraszony, argumentował swoją niedoświadczenie, młodość, niezdolność do mówienia. Ale Bóg potwierdził, nie mów, jestem dzieckiem, bo do wszystkich, do których cię poślę, pójdziesz i wszystko, co ci rozkażę, powiesz. Nie lękaj się ich, bo ja jestem z tobą, aby cię wybawić. W tej chwili Jeremiasz poczuł boski dotyk na swoich ustach, namaszczenie, które przypieczętowało jego misję. Oto kładę moje słowa w twoje usta. Dziś ustanawiam cię nad narodami i nad królestwami, aby wyrywać i obalać, aby niszczyć i rujnować, ale także aby budować i sadzić. Odpowiedzialność była ogromna. Miał być głosem Boga w mrocznych czasach, głosząc sąd i pokutę, nawet jeśli miało to przynieść cierpienie i odrzucenie. Po powołaniu Jeremiasz szukał schronienia w samotności. Bóg objawił mu wtedy pierwsze wizje. Pierwsza, gałązka mi, symbolizowała boską gotowość do spełnienia jego słów. Migdałowiec, który kwitnie jako pierwszy, był znakiem, że obietnice Boże zostaną szybko wykonane. Druga wizja była przerażająca. Wrzący kocioł przechylony, wylewający się z północy. Bóg wyjaśnił, że zło przyjdzie z północy, a całe królestwa powstaną przeciwko Judzie z powodu bałwochwalstwa i odstępstwa ludu. Jeremiasz poczuł ciężar potępienia, ale Bóg go umocnił. Oto dziś ustanawiam cię miastem warownym, słupem żelaznym i murem spiżowym przeciwko całej tej ziemi.
Ze Słowem Bożym w sercu Jeremiasz zaczął głosić. Jednak opór ludu był natychmiastowy. Jego przesłania o pokucie i sądzie były niepopularne. Spotkał się z drwinami, pogardą i wrogością. Jeremiasz chodził ulicami Jerozolimy z ciężkim sercem. Słowa Boga rozbrzmiewały. Opuścili mnie, pokłonili się obcym bogom. Widział bałwochwalstwo wszędzie. Zatrzymał się przed grupą i podniósł głos. Słuchajcie, domu Izraela, tak mówi Pan, jaką niesprawiedliwość znaleźli wasi ojcowie we mnie, że oddalili się ode mnie i poszli za marnością, stając się marnymi. Rozmowy ustały. Zirytowany kupiec zapytał o jego autorytet. Jeremiasz odpowiedział, to sam Pan do mnie mówił. Porzuciliście źródło żywej wody, aby kopać popękane cysterny, które nie zatrzymują wody. Niecisza zapanowała na placu. Niektórzy patrzyli na niego z pogardą, inni ze strachem. Młody człowiek zaczął się śmiać. Żywa woda, cysterny. To szaleństwo dziecka. Inni dołączyli do drwin. Jeremiasz kontynuował. Duchowo cudzołożyliście jak niewierna żona swojemu mężowi. Gonią za bożkami, obcymi bogami, a potem przychodzą do świątyni i mówią, jesteśmy zbawieni, ale kontynuują te same praktyki. Kamień przeleciał obok jego ramienia. Idźcie sobie. Nie chcemy słuchać więcej tych gróźb, krzyknął mężczyzna. Jeremiasz opuścił plac. Jego serce biło nierówno. Łzy napłynęły. Padł na kolana. Panie, próbuję być posłuszny, ale oni mnie nienawidzą, wyśmiewają, nie chcą słuchać. Delikatny głos Boga powiedział. Nie posłuchają teraz, Jeremiaszu, ale musisz kontynuować, bo kiedy nadejdzie sąd, wszyscy będą wiedzieć, że prorok był wśród nich. Bramy świątyni jerozolimskiej były pełne ludzi. Był to dzień wielkiego ruchu, ale dla Jeremiasza religijność była niebezpieczną iluzją. Z oczami utkwionymi w schodach, wziął głęboki oddech. Bóg był jasny. Stań u bramy domu Pana i ogłoś tam to słowo.
Jeremiasz wszedł po stopniach, zatrzymał się na szczycie i podniósł głos. Słuchajcie słowa Pana, wszyscy, którzy wchodzicie przez te bramy, aby oddawać cześć Panu. Tak mówi Pan zastępów, Bóg Izraela. Poprawcie swoje drogi i swoje czyny, a ja pozwolę wam mieszkać w tym miejscu. Kropka. Rozmowy ustały. Paszur, kapłan, zmarszczył brwi i podszedł. Co robisz, Jeremiaszu? To nie jest miejsce na tego rodzaju przemówienia. Ale Jeremiasz kontynuował. Nie ufajcie tym zwodniczym słowom, mówiąc, świątynia Pana, świątynia Pana, świątynia Pana to jest kropka. Wy, którzy kradniecie, zabijacie, cudzołożycie, przysięgacie fałszywie, palicie kadzidło Baalowi i podążacie za innymi bogami, których nie znacie, a potem przychodzicie i stajecie przed Bogiem w tej świątyni, mówiąc, jesteśmy bezpieczni. Paszur, czerwony ze złości, krzyknął, dość, Jeremiaszu, plamisz świętość domu Pana. Jeremiasz zszedł o jeden stopień i spojrzał prosto na kapłana. Świętość, jaka świętość jest tutaj? Zamieniliście to miejsce w jaskinię zbójców. Lud zaczął się burzyć. Blasfemia! Krzyknął mężczyzna. Tego chłopca trzeba uciszyć, powiedział inny. Napięcie nadal ściskało pierś Jeremiasza. Po konfrontacji w świątyni miasto wydawało się inne. Postanowił wrócić do Anatot, szukając trochę spokoju. Po przybyciu usłyszał szepty. Jeremiasz, on tam jest. Musimy coś zrobić, zanim sprowadzi więcej nieszczęścia. Jeremiasz zatrzymał się. Jego serce przyspieszyło. W domu matka i ojciec ostrzegli go, by nie prowokował gniewu ludu. Sam w swoim pokoju modlił się. Panie, dlaczego nawet tutaj czuję to zagrożenie? Odpowiedź Boga nadeszła. Jeremiaszu, ludzie z Anatot planują odebrać ci życie. Powiedzieli, nie prorokuj więcej w imię Pana, abyś nie umarł z naszych rąk. Kropka. Jeremiasz otworzył szeroko oczy. Zimny dreszcz przeszedł mu po plecach. Następnego dnia wyszedł wcześnie. Przechodząc obok grupy mężczyzn, usłyszał, będzie łatwo. Kiedy będzie sam, złapiemy go. Kropka. Jeremiasz zacisnął pięści. Łzy paliły. Na polu padł na kolana. Panie, jak to znieść? To mój własny lud. Teraz chcą mnie zabić.
Głos Boga powiedział: oto ukażę ludzi z Anatot. Sąd nadejdzie na nich. Ich młodzi umrą od miecza. Ich synowie i córki umrą z głodu. Żaden z nich nie zostanie, bo spiskowali przeciwko tobie, Jeremiaszu, mojemu prorokowi. Tej nocy Jeremiasz ledwo mógł spać. Ciężar zdrady własnego miasta dusił go. O świcie poszedł w odległe miejsce, tajne schronienie. Tam, sam, padł na kolana. Panie, dlaczego droga bezbożnych prosperuje? Dlaczego wszyscy zdrajcy żyją w pokoju? Łzy płynęły. Sądzasz ich, a oni zapuszczają korzenie, rosną, wydają owoce, a ja, ja znajduję tylko ból. Głos Boga powiedział: jeśli męczysz się, biegnąc z ludźmi, którzy idą pieszo, jak będziesz mógł rywalizować z końmi? Jeśli czujesz się bezpieczny tylko w krainie pokoju, co zrobisz w lesie Jordanu? Jeremiasz przełknął ślinę. Ciężar tych słów był jasny. Jeśli myślisz, że już wiele wycierpiałeś, przygotuj się. To, co nadejdzie, będzie jeszcze trudniejsze. Panie, więc co jeszcze nadejdzie? Straciłem już przyjaciół, sąsiadów. Nawet moja rodzina odwróciła się ode mnie. Teraz nawet kapłani mnie nienawidzą, a ludzie nazywają mnie szalonym. Bóg odpowiedział: wzmacniam cię, ale wiedz, że będziesz sam w tej misji. Nie ożenisz się, nie będziesz miał dzieci. Będziesz żywym znakiem, ciągłym lamentem, chodzącym ostrzeżeniem. Słowa ważyły jak skała. Przeklęty dzień, w którym się urodziłem, dzień, w którym moja matka mnie urodziła. Niech ten dzień nie będzie błogosławiony, bo wyszedłem z łona tylko po to, by widzieć ból, cierpienie i wstyd. Bóg, w swoim miłosierdziu, ponownie przemówił: jeśli się nawrócisz, przywrócę cię i staniesz przede mną. A jeśli oddzielisz cenne od nikczemnego, będziesz jak moje usta. Dźwięk rozmów w Jerozolimie był bardziej napięty. Jeremiasz słyszał ukryte śmiechy, pogardliwe spojrzenia i niebezpieczne szepty. Wymyka się spod kontroli.
Jeremiasz szedł w kierunku domu garncarza. Bóg dał mu nowe instrukcje. Obserwował garncarza, jak formuje naczynie, rozbija je i zaczyna od nowa. Głos Boga szepnął: czyż nie mogę postąpić z wami jak ten garncarz, domu Izraela? Jak glina jest w ręku garncarza, tak wy jesteście w mojej ręce. Następnego ranka wziął gliniane naczynie i poszedł do Doliny Hinnom, miejsca pogańskich ofiar. Tam zebrał przywódców i starszych. Słuchajcie słowa Pana, królowie Judy, mieszkańcy Jerozolimy. Tak mówi Pan zastępów. Sprowadzę na to miejsce takie zło, że uszy wszystkich, którzy usłyszą, będą dzwonić. Kropka. Z drżącymi rękami podniósł naczynie. Tak mówi Pan. Jak rozbija się naczynie garncarza, którego nie można już naprawić, tak rozbije ten lud i to miasto. Kropka. I rzucił naczynie na ziemię. Dźwięk rozbijającej się gliny rozniósł się echem. Ciało Jeremiasza nadal nosiło ślady napaści. Ledwo mógł stać, gdy został zaciągnięty do bram miasta. Paszur, kapłan, rozkazał strażnikom przywiązać go do jednej z kolumn. Jeremiaszu, słuchaj uważnie, krzyknął Paszur. Rozsiewałeś strach, powodowałeś zamieszanie, nie szanowałeś świątyni i przywódców Judy. Teraz nauczysz się, co się dzieje z tymi, którzy kwestionują porządek tego miasta. Paszur zadał pierwszy cios. Ludzie klaskali. Uderz go znowu! Krzyknął mężczyzna. Drugi cios był uderzeniem w brzuch. Jeremiasz zgiął się. Mimo to, z zamglonymi oczami, powiedział: Paszurze, Pan nazwał cię innym imieniem. Już nie Paszur, ale Magor Missabib, terror ze wszystkich stron. Tłum zamilkł. Jeremiasz został zaciągnięty i uwięziony w publicznym kłodzie, wystawiony na słońce, zimno i wstyd. Ludzie przechodzili, rzucając obelgi. Oto prorok terroru. Gdzie jest teraz twój Bóg? Dzieci rzucały kamieniami. Jeremiasz, z bolącymi mięśniami, ledwo mógł się poruszać. Jego oczy paliły. W nocy płakał. Panie, oszukałeś mnie, a ja zostałem oszukany. Byłeś silniejszy ode mnie i zwyciężyłeś. Każdego dnia jestem przedmiotem drwin.
Zawsze, gdy mówię, krzyczę, głoszę przemoc i zniszczenie. A Twoje słowo było dla mnie powodem zniewagi i szyderstwa każdego dnia. Zamknął oczy, próbując powstrzymać płacz. Myślałem, żeby już nie mówić w Twoje imię. Myślałem, żeby milczeć, ale to było jak płonący ogień, uwięziony w moich kościach. Próbowałem go powstrzymać, ale nie mogłem. Słońce ledwo wzeszło, gdy Jeremiasz, z opuchniętymi oczami, wyszedł na spacer. Ulice Jerozolimy były ciche. Niespodziewanie nadszedł głos Boga. Jeremiaszu, nie ożenisz się, nie będziesz miał synów ani córek w tym miejscu. Jeremiasz zatrzymał się. Panie, co powiedziałeś? Odpowiedź Boga była stanowcza. W tym miejscu nie będzie małżeństw ani narodzin, które przyniosłyby radość, bo wielki będzie ból, który nadejdzie. Jeremiasz poczuł zimno. Przykrył twarz rękami. Od dziecka marzył o rodzinie, ale teraz mu to odmówiono. Panie, dlaczego? Płakał. Głos Boga kontynuował. Nie uczestnicz w świętach, ani w żałobach, ani w uroczystościach, bo sprawię, że w tym ludzie ustanie dźwięk radości, dźwięk śmiechu, pieśń oblubieńca i pieśń oblubienicy. Łzy płynęły. Więc będę sam, całkowicie sam, mruknął. Niebo nad Jerozolimą, wcześniej błękitne, teraz było pokryte gęstą chmurą dymu. Zapach spalenizny, ciał i krwi unosił się w powietrzu. Jeremiasz, z zakrwawionymi nadgarstkami, obserwował z celi chaos. Krzyki, lementi, huk drzwi. Weszli, szepnął. Babilońscy żołnierze wdzierali się, plądrowali, wlekli. Świątynia płonęła. Panie, jęknął Jeremiasz. Wszystko, co prorokowałem, dzieje się, a mimo to boli. Berek, jego pisarz, podszedł. Jeremiaszu, król Sedekiasz uciekł, ale został schwytany. Jeremiasz wziął głęboki oddech. A ludzie? Berek odpowiedział, są skuci, uprowadzani na wygnanie, inni zabici. Prorok zamknął oczy. Obrazy, które opisał, teraz były przed nim. Wśród zamieszania babiloński oficer, Nebuzaradan, podszedł do celi. Jesteś Jeremiaszem.
Tak. Otrzymałem bezpośrednie rozkazy od króla Nabuchodonozora. Jesteś wolny, nie zostaniesz zabity ani uprowadzony siłą. Możesz wybrać, czy pójdziesz do Babilonu, czy zostaniesz. Jeremiasz, zaskoczony, ale dlaczego? Mówią, że ogłosiłeś to wszystko i zostałeś wzgardzony. Jeremiasz, muszę zostać z nielicznymi, którzy pozostali. Wiatr wiał zimno. Ruiny Jerozolimy nadal wydzielały zapach dymu. Jeremiasz siedział sam na kamieniu. Przeżył wszystko. Zdradę, drwiny, więzienie, bicie, głód i koniec miasta. Wziął głęboki oddech, zamknął oczy i modlił się. Panie, tyle lat, tyle twardych słów, tyle łez. Otworzył stary papirus. Wspomnienie wizji powróciło. Była jedna wizja, którą starannie przechowywał. Tak mówi Pan. Oto nadchodzą dni, w których zawrę nowe przymierze z domem Izraela i z domem Judy. Zatrzymał się. Nie takie jak przymierze, które zawarłem z ich ojcami, przymierze, które oni złamali. Jego ręce drżały. Ale to jest przymierze, które zawrę z domem Izraela po tych dniach, mówi Pan. Włożę moje prawo w ich wnętrze i napiszę je na ich sercu. I ja będę ich Bogiem, a oni będą moim ludem. Łzy płynęły. Teraz, Panie, to było to. Całe cierpienie, cały ból, straty, zniszczenie, wszystko po to, aby pewnego dnia ludzie w końcu poznali Cię z serca. Jeremiasz wstał z nową siłą. Przypomniał sobie inne słowo. Wołaj do mnie, a odpowiem ci i objawię ci rzeczy wielkie i pewne, których nie znasz. Prorok spojrzał w niebo, które zaczynało się rozjaśniać. Wielkie i pewne rzeczy, powtórzył. Teraz rozumiał. To nie był koniec, ale proces, przygotowanie. Bóg nie chciał tylko karać, chciał przemieniać. Jeremiasz szedł wśród gruzów, zatrzymując się przed grupą ocalałych. Po raz pierwszy uśmiechnął się. Słuchajcie, ludu Izraela, zniszczenie nadeszło, ale to nie będzie koniec, bo Bóg obiecał, że napisze swoje prawo w naszych sercach i że pewnego dnia wszyscy go poznamy. Brudne twarze podniosły się. Była nadzieja. Jeremiasz zamknął oczy i szepnął. To jest sekret, który tak długo przechowywałem.
Ostateczne objawienie nadeszło. Ta prawda rozbrzmiewała daleko poza jego słowami, daleko poza Jerozolimą, daleko poza tamtym czasem. Dotarła do pokoleń aż do naszych dni. Wiatr nadal wieje nad starożytnymi ruinami Jerozolimy, ale przesłanie Jeremiasza przetrwało wieki, docierając do nas, nienaruszone, żywe, pulsujące. Ile razy, jak Jeremiasz, czuliśmy się samotni? Ile razy patrzyliśmy w niebo we łzach, pytając, Panie, dlaczego? Jak długo? Jeremiasz poznał ciężar samotności. Został zdradzony, odrzucony, upokorzony, uwięziony, pobity, zignorowany, wyśmiany. Ile nocy płakał w ciszy, bez nikogo w pobliżu, oprócz Boga. Ale nawet w środku tak wielkiego cierpienia Jeremiasz nie poddał się. Kontynuował, nawet gdy jego głos drżał, nawet gdy jego ciało bolało, nawet gdy jego dusza chciała milczeć. Nauczył się, że cisza Boga nie była nieobecnością, lecz przygotowaniem, przerwą przed przywróceniem. Jeremiasz był prorokiem łez, ale także prorokiem nadziei. To on, nawet po zobaczeniu swojego miasta w płomieniach, otrzymał od Boga największą z obietnic. Dam im nowe serce i nowe przymierze napisane nie na kamieniach, ale w ich piersiach. Lekcja Jeremiasza jest jasna. Cierpienie może wydawać się niekończące, ale ma swój cel. Dzisiejsze łzy mogą nawodnić żniwa jutrzejszej nadziei. A ból, który dziś wydaje się nie do zniesienia, to ziemia, na której Bóg sadzi przemianę. Ilu z nas nie czuje się jak Jeremiasz w niektórych momentach, zdradzonych, izolowanych, bez odpowiedzi, stawiających czoła niewidzialnym bitwom. Ale tak jak Bóg był z Jeremiaszem, tak jest i z nami. Więc kiedy nadejdzie cisza, kiedy drzwi wydadzą się zamknięte, kiedy zabraknie sił, pamiętaj o historii Jeremiasza. Pamiętaj, że sam Bóg nadal pisze historię przywrócenia. I być może dziś jest początek twojej, bo ja dobrze znam myśli, które o was myślę, mówi Pan, myśli o pokoju, a nie o złu, aby dać wam przyszłość i nadzieję. Jeremiasz dwadzieścia dziewięć, jedenaście. Przesłanie Jeremiasza rozbrzmiewa, zapraszając nas do refleksji nad wiarą, odpornością i boską obietnicą odnowy, nawet w najciemniejszych chwilach.